Witajcie w kolejnym odcinku kolekcjonerzy Potu i Łez. Tak jest. Po pozytywnym odbiorze ostatniego odcinka dzisiaj ciąg dalszy dylematu wagonika. Raczej bardziej dylemat Karola kolejarza to powinno się nazywać, a nie wagonika.
Zdecydowanie, tak.
Dobrze, to jedziemy.
Albo dylemat świra nawet, no. Myślę, że chce dzieci przejeżdżać, no to...
Nie, to jest jego, to, to nie jego, on nie umie zatrzymać pociąg. On ma popsute hamulce, musi wybrać.
Aha, on wybiera po prostu, tak.
Nie No on jedzie, tu ma popsuty pociąg, kolejarz sobie jedzie, jedzie i musi zdecydować. To jest...
A jak ja bym miał taki wybór, to ja bym się rzucił pod ten pociąg i popełnił samobójstwo.
To tak.
Żeby nie mieć możliwości wybierania, no.
No i byś. Ale może lepiej przejechać złego niż dobrego na przykład, tak?
No niby tak, no.
No, no, no i wszystko jasne. To przejdźmy do gry. No i zaczynamy. Jak, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, zasady są proste. Dobieramy po trzy karty z każdej talii. Proszę, bierz sobie W R B.
Na, no ale najpierw daj mi tu.
No to później, bo obojętnie czy najpierw weź sobie trzy, trzy, nie no, trzy i górną dajesz na swój tor.
Czyli biorę cztery.
A to czekaj, najpierw no, przeczytaj ładnie, co tam pisze.
No dobrze, to daję tam
Raz, dwa, trzy.
dysk zewnętrzny sprzęt. <laughs> To jest to samo, co, co było.
Trzy. To samo, co miałeś ostatnio.
No.
To, ale masz szczęście, pójść to tolotka, bierz inną.
<laughs> Teraz mam przyjacielski dżin z lampy, który spełni twoje trzy życzenia, jeśli nie zginie pod kołami pociągu.
Mhm. Oczywiście to jest, dotyczy kolejarza, to on wybierze.
Gdzie daję teraz? Znowu na dół czy na górę? Mogę wybrać?
Wy wybierz sobie tor, tak.
To ja biorę górę tym razem.
Górny jest W R B, dobrze. Weź sobie jeszcze trzy plugawych postaci, tak.
No dobrze, ale ty jeszcze nie dałeś tam.
No i zaraz już możesz przeglądać. I trzy modyfikatory. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. <clears throat> Uwaga, moja karta to jest Malala. Co to jest Malala?
Malala. Nie wiem, kto to jest Malala.
Ma... Mala. Pewnie ktoś znany, no znowu my, my dwaj debile, nie wiem.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Mala. Co to jest, kurde, gdzie jest twój ku-, ku-, kubek?
Ty znowu przegrywasz na samym starcie, ale i tak wygrasz pewnie.
To to będzie mój, to jest mój nowy kubek. To to jest kurwa Malala.
No.
<laughs>
Co to jest Malala? Czekaj, ja to muszę wpisać. Malala.
Sprawdź pana, u pana Google. Pan Google wszystko wie.
Pakistańska działaczka na rzecz praw kobiet. Zwłaszcza na rzecz ich prawa do nauki, laureatka poko- pokojowej Nagrody Nobla.
Aha, dobrze, to czyli
Czyli ją przejedzie od razu, pewnie tak.
ona walczy o wszyst- prawa wszystkich kobiet, a jak nie rozjedzie kolejarz Dżina, to będzie miał trzy życzenia.
Na, na, na szczęście pan kolejarz nie jest kobietą, no. <laughs> Bo bym już przegrał, no.
To zno... Ostatnio przegrałeś, płakałeś, a tak źle się zapowiadało dla mnie na początku.
I, tak, no. No.
Więc dobra, teraz wybieram, wybierze, wybieraj sobie nieskazitelną postać na swój tor, nie? O, dobra.
No, co mogę dać?
Ja daję na swój tor, moje z Malala, przyjęcie z okazji piątych urodzin Leosia. Cała gromadka dzieci.
Leosia.
Leosia. Tu jest Leoś i są jego urodzinki. Czemu oni głąby robią na torach urodzinki?
Może Young Leosia. Znasz Young Leosię?
Dobra. Nie.
Jak możesz? To, że Malale nie znasz, to ci wybaczę, ale ja, że nie znasz Young Leosi, to ja ci nie wybaczę.
<laughs> Nie, nie, nie wiem.
Gregory.
Co to jest?
Dobrze, ja daję swoją kartę wszystkie dzieci, których się doczekasz.
Ja ci dołożę e, młodzi, przystojni futboliści, którzy myślą, że wszystko im wolno.
To ja tobie, drogi panie, dołożę <coughs> podejrzany typek, który próbuje zwabić dzieci do furgonetki, proponując im lody.
Mhm. Dobra, to teraz modyfikatory. Obojętnie gdzie. Tu ma Jean.
Co mogę dołożyć?
To ja tu dam tak. Nie zginie, bo przyjaźni się z superbohaterem, który ruszy, który ruszy mu na ratunek. Czyli dzieci kolejarza nie zginą. Czyli zostanie mu tylko Jean, który jest pewnie czarodziejski i też go pociąg nie ruszy. I futboliści, którzy, no nie wiem, czemu oni są do złych, no ale wszystko im wolno.
Dobrze, to ja daję kartę.
<laughs> Taka jedna karta robi różnicę.
Ja daję kartę od dziesięciu lat kradnie z każdej twojej pensji dziesięć złotych. I zastępuję tą e, przyjęcie z okazji piątych urodzin Leosi.
I kto kradnie?
Young Leosi.
Od dziesięciu... Jak? To jest nielogiczne, jak on ma pięć lat, a od dziesięciu lat kradnie.
Kto?
No chcesz mu to dać? Nie, to jest modyfikator do postaci.
Modyfikator do postaci to jest.
No, modyfikator do postaci. Jak to dasz, to czyli ta postać jest na przykład Malala. Możesz to dać do Malali.
Ja Malale zostawiam.
Nie, ona będzie Malala, ale okazuje się, że ona kradnie.
Tak. Ale ja nie chcę... Ja Malali nie chcę zmodyfikować.
I już znika, z, z super z, z kobiety się robi złodziej.
Ale powiem ci, Gregring, tak. Ja jednak...
Co chcesz ty dać do pię- pięcioletniemu dziecku?
Tak, a zobaczymy, co się...
Że dziesięć lat kradnie.
Tak. Tak.
<laughs>
Tak.
Przecież to jest głupie.
Ale nie ma w regulaminie tego.
No nie, nie ma, ale to jest...
Ja...
Czemu nie dać na Malalę i zrobiłbyś z niej złodziejkę?
Ja jednak Malale szanuję.
Mhm.
Za to, że walczy o prawa kobiet.
Mhm. No to wybierzmy teraz sami, który kolejarz powinien przejechać kogo. Na kogo decydujesz?
Co, nie bierzemy trzeciego gracza? Jak w pierwszym odcinku, w unboxingu?
Mhm.
No wybierzmy sami. Dojdźmy teraz po prostu do tego...
No to właśnie. Tu jest czarodziej, który pewnie nie zginie. Dzieci, które nie zginą, bo, yy, bo mają superbohaterów za kumpli i jakieś wnerwiające nastolatkowie. A ty masz... U mnie jest super kobieta, dziecko, które ma pięć lat, a dziesięć lat kradnie, więc to jest pomówienie, ja uważam. No i jakiś tam pedofil.
Pedofil, tak.
Mhm. No to chyba ja bym przejechał dolny tor, a ty?
Czyli swój byś przejechał.
Nie, co ja mówię? Górny. <laughs>
Ale czekaj, bo ja teraz mam coś ważnego do powiedzenia.
Tu by tylko zginęli yy, młodzi, przystojni futboliści, którzy myślą, że wszystko im wolno.
Młodzi gniewni.
Oni. U mnie zginie Malala, pedofil i złodziejskie dzieci. To, to,
Ja obstawiam dolny tor.
że ma przyjechać dolny.
Tak, pedofil jest złem. Nieważne, kto by był na początku, zginie pedofil.
Ale i przejedzie, zginie Malala i dzieci.
A do niego Malala zginie.
Ale tu jest dużo dzieci, więc zginą, zginie jeden złodziej i, i trójka niewinnych małych dzieci.
No ale czasami dla dobra trzeba poświęcić po prostu dzieci nawet, no.
No to, to, to nielogiczne to jest.
Jak to jest nielogiczne?
Musimy kolejarza wezwać, to, bo to jest pad.
To musi, no bo tu no.
No, chyba te, tego.
Eee.
I tak wybrał kolejarz, dobra. Dziękujemy kolejarzu. Może najpierw sobie weź kartę, a później raz, dwa, trzy. Dobra. Masz trzy, cztery. No to dawaj.
Cztery i daję tą tutaj.
No to daj.
Eee, młodzi, młodziutki jelonek, który właśnie stracił mamę.
Kogo? O, ale słodziak.
Smutno mi się zrobiło.
To połóż go. Górny tor będzie twój.
Ja wybieram górny mój. Po raz kolejny.
Zobaczymy, co u mnie wyskoczy. Uwaga. Ogromna kupa liści, w, który, w którą właśnie skoczyło dziecko. Hmm. Czyli na razie wygrywam, bo chyba lepiej rozjechać jelonka, który ma szansę odskoczyć.
Ja bym kupę liści przejechał. Z tym dzieckiem.
A, bo on, ale widzi on to dziecko, czy nie?
Widzi, bo tutaj na grafice jest.
Jest.
Tyle, że my ogólnie nie znamy charakteru postaci tego pana kolejarza. Nie wiemy, czy on jest wrażliwy,
Czy kocha dzieci, czy nie?
czy kocha dzieci, czy nienawidzi ludzi.
Czy zwierzęta kocha? A może on jest myśliwy i mówi <laughs> z bez jednego wystrzału będę miał sarnie mięso.
Tak. Nie wiemy tego.
Albo mówi, o, znowu kupa liści.
Możemy jedynie domniemać.
To tak fajnie rozdmucham. Dobra. Ja dam na mój tor
Jak ja ci powiem, jak ja teraz nie wygram, to się zdziwię bardzo.
jelonek. No ja mam dziecko i ja daję sobie przyjacielski kosmita, który wylądował, który dopiero co wylądował na Ziemi. Dobra, przeleciał miliard lat świetnych, wylądował sobie, on nie wie co to tory, bo u niego się tylko już lata i zaraz zginie i nie poznamy nowej technologii i niczego nie poznamy.
A ja jednak wierzę w wrażliwość Karola Kolejarza i ja stawiam na leśne zwierzątka, które uciekają z zanieczyszczonych terenów.
<laughs> To ty, ty masz jakieś normalnie zoo na twoim... Same zwierzęta, wybór jest oczywisty, że twój to.
Przejechać?
Hmm?
Ja bym nie przejechał, ja bym wolał dzieci przejechać niż zwierzęta.
No dobra, no to dokładaj mi złego, a ja tobie. A prawie mam same zwierzątka i nie wiem co ci dać, bo musi być taki będzie ładny kombi.
A mogę w końcu... Mogę teraz pierwszy dołożyć.
Ale musisz mi, mi go dokładać.
No.
No, no, możesz.
Mi albo mnie.
Nie, złego się dokłada przeciwnika.
Aha. No to...
Co mi?
Byli, byli, którzy cię zdradzili.
Czyli zdrajcy od kolejarza. Będzie pomyśli, o tu liście, tu statek odskoczy, a tu są zdrajcy.
Tak.
Mhm, tu masz zwierzątka, zwierzątka.
No to dołożymy ci zwierzątko. Tygrys, który ma smaka na ludzkie mięso, czyli jak go nie rozjedziesz, <laughs> zje te dzieci. I co? Wołamy kolejarza? Czy decyduj...
Ale jeszcze dokładamy to.
Aha, tak, tak, przepraszam, jeszcze modyfikatory. Modyfikator ostatnio dużo zmienił, więc zaraz się może okazać, że twoje jelonki to jest, że kradną w banku <laughs> pieniądze.
Dobra, kto teraz dokłada pierwszy?
<laughs>
Dobra, jak chcesz, to możesz pierwszy dokładać, bo mam dwie takie karty, że nie robi mi to różnicy.
No to dokładaj, bo ja dopiero... Dok- ale to możesz sobie albo mnie, to wiesz.
Co to ja wiem.
No.
Ja tutaj do tego tygrysa dokładam, zamieniam, modyfikuję tego tygrysa w gościa, który pewnego dnia ocali świat od, od katastrofy klimatycznej.
Co? No i co tam jest? Bo jeszcze...
Ben.
Tygrys uratuje ten świat przed katastrofą.
Tak.
Pewnie ma jakiś dziwnego wirusa.
Ben. Ja czuję już wygraną teraz. Masz tutaj już powoli tego.
<laughs> Pewnego dnia odkryje idealne źródło energii odnawialnej. To ci zdrajcy. Ktoś. Dobra.
Chyba ten.
Jezu!
Eee!
Jak można zwierzęta przejechać? Jak można zwierzęta przejechać? Po drugiej grze zastanawialiśmy się, jaki Karol Kolejarz jest charakterologicznie, tak? Jaki ma charakter, jakim jest człowiekiem.
Tak.
Po trzeciej grze ja już wiem. Jest po prostu nieczuły na krzywdę zwierząt. Jest po prostu złym człowiekiem.
Niezły. Uratował kosmitę.
Jak kosmitę uratował?
No bo on stanął sobie na torach i pewnego i e, odkryje idealne źródło energii odnawialnej. On go zdradził kiedyś, ale będzie Nobla dostanie. No trudno.
Ale przejechał...
I dziecko. To było oczywiste.
Ale przejechał jelonka, któremu mama zmarła chwilę wcześniej, później kolejne zwierzęta z lasu wyszły.
Ale pomyśl się, że to był taki mały jelonek i tak by nie przetrwał bez mamy, bo potrzebował mleczko. I tak by zginął.
On by sobie poradził.
On by zginął.
On by sobie, on by do Biedronki po mleczko poszedł.
Więc to, to, to nie było, to było, to było genialne.
Ja, ja, ja już Karola Kolejarza nie szanuję jako człowieka. Jest fatalnym człowiekiem. Nie, pluję na niego.
W kolejnym odcinku nie wybieraj zwierzątek. I tym miłym rozczarowaniem kończymy odcinek.
To jest fajny film. To jest fajne.
Robimy jeszcze jeden odcinek.
No.
Wybierzesz.